W tym odcinku oczywiście pokażę wam, jak zostać super sekretnym agentem. Bardzo serdecznie was zapraszam oczywiście do wspólnej gry. No i co? Sprawdźcie ten poradnik. Jak odblokować tajemniczego sekretnego agenta w tej grze? Link do niej będziecie mieli w opisie. Prosiliście mnie o to, więc dzisiaj wam pokażę mniej więcej, jak to zrobić. Najlepiej, żebyście, słuchajcie, utworzyli sobie prywatny serwer, jest to oczywiście za darmo i musimy iść do pewnej uliczki. Zaraz wam pokażę, jak się nazywa. Nazywa się ona tutaj The Long Alleyway i musimy sobie tu wejść, a następnie skręcić w prawo i tu będą te drzwi. Co zrobić? Słuchajcie, drzwi się o konkretnej porze otwierają, więc należy wpisać sekretny kod, który pozwoli nam wejść, słuchajcie, do tychże drzwi. Mam nadzieję, że mi się uda tutaj wbić. Ok, moi drodzy, mamy tutaj te drzwi, wchodzimy, mamy bardzo mało czasu, żeby wejść w te drzwiczki, więc wchodzimy. Od razu trzeba podnieść tutaj pistolet, bo będą nas tutaj atakować skibidi toalety, także lepiej, słuchajcie, uważać. Mam nadzieję, że się uda. Czekajcie, oni gdzieś tutaj wyjdą. O, idą. Idą, idą te głowy. Co jest? A, pistolety! A, bierzcie ich, słuchajcie, musimy tu wszystkich zestrzelić. Bo nie chcę zginąć, oczywiście. Weźmiemy sobie więcej tych broni. Mam nadzieję, o, patrzcie, coraz więcej. Ja sobie ich zestakuję, żebyśmy mieli jak najwięcej broni, słuchajcie, w tej grze. Dzięki temu nie skończą wam się amunicja, także pamiętajcie, lepiej sobie to stakować i mieć. Będziemy mieli tutaj kilka tak naprawdę wejść do tej gry. Swoją drogą, czy ja tu mam jakąś dźwięki? Aha, czyli są, ale to prawa autorskie, więc trzeba uważać. Tu będą, słuchajcie, te głowy. Trzeba uważać na nie, bo one nas szybko mogą kilnąć. Wchodzimy, musimy być bardzo czujni, słuchajcie. Do tych drzwi musimy znaleźć klucz oczywiście. Jest bardzo ciemno, przez co kurka nic tak naprawdę nie widać. To jest mega słabe, ale w tym pokoju już tutaj skaczą dziady. Dobra, jeden padł. I tu gdzieś będzie w tym pokoju, słuchajcie, klucz. Tutaj są te toalety. Gdzieś tu klucz powinien być, tak swoją drogą. O, jest, patrzcie, bierzemy go. Ok, mamy kluczyk i teraz będziemy w stanie, słuchajcie, wyjść sobie z powrotem i pójdziemy do następnej strefy. I tej strefie będzie nas, tutaj znowu będą nas atakować. O właśnie, wchodzimy sobie, od razu przełączam na broń. Zróbcie to sobie dużo wcześniej. O kurka, tu mamy tego. Co jest? Nic nie widzę. A, dobra, musimy uważać, bo tak jak mówię, to jest bardzo tutaj niebezpiecznie. Te głowy nas mogą bardzo szybko zaatakować i przez to będzie problem potem. I oczywiście możecie stakować sobie te bronie, żeby wam oczywiście nie brakło ich, tylko uważać tutaj na te wszystkich przeciwników, bo to jest bardzo, bardzo niebezpieczne. Pamiętajcie, stakujecie sobie te bronie No i teraz tak, tu jest troszkę odrodzeń, jakbyście chcieli. Są jakieś tam revive'y, więc w razie czego, jeżeli... Czekajcie, bo tu jest bardzo istotne, żeby nie zginąć po prostu. Dobra. Są niby revive'y tutaj, ale po prostu za robuxy, więc to nie wiadomo, czy się opłaca, tak szczerze mówiąc. Pamiętajcie, no trzeba być bardzo czujnym tutaj, bo może być naprawdę problem potem. Dobra, tu na razie tych głów nie ma. I tu jest ta świątynia w ogóle Skibidi Toilet. Tu gdzieś powinien być tak swoją drogą klucz. Czekajcie, gdzie on tu powinien być gdzieś tutaj? Albo to gdzieś po którejś stronie? Bo widzicie, tu musimy wyjść stąd. Czy coś jeszcze tu się gdzieś świeci, jakieś toalety? Musimy na to uważać. Ja sobie jeszcze zrestartuję broń, żeby było jej jeszcze więcej, oczywiście. No i dobra, lecimy. Klucz jest oczywiście tutaj w tym ogniu, więc pamiętajcie sobie o tym. Ja troszkę go szukałem, ale on tu gdzieś powinien być. No właśnie. I teraz wychodzimy sobie. Tutaj będą te drzwi. Pamiętajcie o tym, żeby cały czas uważać. Tutaj kolejne Skibidi Toilet lecą. No, one są mega mocne, więc trzeba po prostu uważać. Jezu, ich jest tutaj mega dużo. Okej. Co jest? Dobra, bo no tak jak mówię, trzeba stakować sobie te bronie, bo potem jest problem. Czy ja mogę je potem wyrzucić w jakiś sposób? Chyba nie bardzo. Dobra, weźmy sobie 0. Tutaj powinna być broń. Idziemy dalej. Stąd przychodzimy. Oczywiście tu są kolejne te toalety. Musimy wyjść tutaj na górę, słuchajcie. Tu od razu są głowy. Trzeba na nie uważać. A, i są mega szybkie. Więc wiecie, trzeba naprawdę tutaj uważać. No i teraz musimy zejść sobie tak, żeby dotknąć tego przycisku. No i jesteśmy oczywiście. No i teraz słuchajcie, trzeba uciekać od razu. A! Dobra, tempo, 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 słuchajcie. O kurka, tu jeszcze są te z tym. Tak jak mówię, no tu jest mega, mega problem potem, bo tu są jeszcze te gigantyczne głowy. I może być potem problem z tym. Dobra, jeszcze jeden. Dobra, nie mam jak wystrzelić, to musimy uciekać. Szybko tutaj, w tę stronę. Mamy klucz, co prawda, tylko, no wiecie, no tutaj jest ten miecz. Nie chcę zginąć. Musimy się jakoś uciec od tych głów. W kwiatku jest klucz, tylko tak jak mówię, no dawać mi broń, broń potrzebujemy.
Nie mogę jej podnieść. Ojejku. Dobra, dobra. To jakoś muszę, słuchajcie, no bo podniosłem od razu klucz i gra się zbagowała, tak mi się przynajmniej wydaje. No ale mamy kolejny etap. Dobra, teraz mam nadzieję, że mi się uda to podnieść, słuchajcie, tą broń. Dobra, jest. Dobra, wystrzelajmy te głowy, stakujemy broń, żeby było ich tutaj więcej. Dobra, mamy. Pięknie. Oczywiście jak już mamy klucz, to musimy te tutaj szkło rozwalić i oczywiście od razu pokonać te głowy, które tutaj widzicie, no bo bez tego ani rusz. Jezu, ile one mają HP. Dobra, chyba się udało. Tam są jakieś małe Skibidi Toilet, jak widzicie. Możemy powoli je tutaj starać się wystrzelać. Mam nadzieję, że się uda. Dobra, teraz bierzemy broń sobie zmienię. Jezu, tu jest ich mega dużo. Dobra. Musimy naprawdę uważać. Dobra, bierzemy, zmieniam sobie broń. No i lecimy. Tu jest to DJ, który pewnie kojarzycie. Pamiętacie tego DJ-a? <laughs> To było coś. No i teraz oczywiście idziemy tu po prawej stronie. Mamy nasz klucz, klikamy 4. No i przechodzimy, słuchajcie. Ja od razu sobie broń zmienię. Tutaj i już będziemy mieli kolejny etap naszej misji. Powinno nas przeteleportować do zona numer 4. Tylko teraz tak, musimy, tu jest już naprawdę mega kosmos. Tu jest mega dużo tych zombiaków, tych Skibidi Toilet. Proponuję wam zestrzelić większość. I tu już nie mamy pistoletu. To jest niestety, będzie problem. Nie wiem, jak ich wtedy wystrzelać. Oj, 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 tu będzie mega problem. Wezmę sobie miecz i gdzieś tutaj powinien być pistolet, o, w tej stronę, dobra. I teraz mam nadzieję, że uda mi się te mniejsze wystrzelać, prawda? Bo one są mega szybkie i dzięki temu one się tutaj zablokują też, te mega małe. Okej. Dobra, no chyba się udało ich tutaj powstrzymać. Dobra, pięknie. Okej, i oczywiście biorę jak najwięcej broni, tak żebyśmy mieli, prawda, zestakować. Tutaj, pięknie. Chyba się uda, żebyśmy mieli, no mamy już maksa. No i teraz oczywiście lecimy do, o, tu jeszcze są. Oczywiście, patrzcie, jeszcze tu gacopierze były. Dobra, i o, co jest? O ty mały gagatku. No nie! Okej, muszę się zrewajwować. No niestety, słuchajcie. Te małe są, powinniście używać tego miecza do tych małych. Gdzie ten dziad jest? Chyba go tu już nie ma. A tu jest.
Dobra. Załatwione. Oczywiście stakuję sobie broń. No i będziemy musieli iść. No na te małe najlepiej, jak jesteście bardzo blisko, to używać miecza. Niestety. Nie ma to tamto. No będziemy musieli uważać. Teraz idziemy w prawo. No widzicie, już tutaj idą. Troszkę za wcześnie poszedłem. Po prawej stronie, w prawym górnym rogu macie swoje HP, więc zwróćcie na to uwagę. Patrzcie, tu jest pełno ich. Te małe to są tak mało, bardzo słabo widoczne i najbardziej irytujące tak naprawdę. Więc na to trzeba zwrócić uwagę. Dobra. Pójdziemy w tę stronę. Tu trzeba uważać, też jest ich bardzo dużo. Tych skibidi toalety. Proszę bardzo, wezmę sobie teraz broń, zmienię. Tutaj też są, patrzcie. Tu jest jakieś, wiecie, przesłuchanie, jak taka scena, jak kojarzycie. Także nieźle. No i teraz idziemy tutaj w tę stronę. Trzeba uważać cały czas, bo mogą tu się czaić na nas te toalety. Powoli tutaj pewnie będą gdzieś w rogu. O właśnie. Patrzcie, ile ich jest. O! Dobra, bierzemy broń i dopadać je trzeba. Szybciutko, idzie kolejna. Także tak jak mówię, to trzeba bardzo uważać, bo to one są mega szybkie. Trzeba to wystrzelać je szybciutko, bo potem będzie problem. Czemu mi się tak szybko broń kończy? Ej, no tak być nie może. Za szybko mi się broń tutaj kończy. Dobra, udało się. Oczywiście. I tu mamy przejście, o właśnie, ukryte. Tylko klucza nie wzięliśmy. No i dobra, kluczyk będziemy mieli tutaj, w tym miejscu. Mam nadzieję, że uda nam się go wziąć, oczywiście. No i tutaj będziemy mieli kolejne przejście, także naprawdę tutaj trzeba bardzo dużo porobić rzeczy. No i powoli do przodu, co? Wszystkie te Skibidi Toilet trzeba tu pościągać. Jest ich mega dużo, więc naprawdę. A tutaj nie zastrzelę ich. No ale tak jak mówię, powoli, po trochu, precyzja. No tutaj już nie zrobię nic, ale możemy to przerzedzić.
W ten sposób. No bo jest tego naprawdę mega, mega dużo. Dobra, zejdziemy sobie tutaj i tak jak mówię, możemy od razu podlecieć tutaj do tego przycisku. Mam nadzieję, że się udało. Nie mam już broni? O Jesus Christ. Ale przeszliśmy, słuchajcie, więc to jest ważne. No i teraz tak, mamy ten miecz, no i tutaj już będzie... Tutaj już jest, słuchajcie, Armagedon. Musimy naprawdę uważać, tu jest ich mega dużo. Nie wiem, jak to przeżyjemy, ale mam nadzieję, że się uda. Dobra, bierzemy kolejną broń. Co jest? O, wpadłem do tego, pod mapę. Jesus Christ. O, Jesus Christ, co jest? Ej, nie wiem, co się dzieje, ale prawie wpadłem pod mapę, więc to nie jest mega dobre. Dobra, ale teraz przynajmniej jest ich tu o wiele mniej. Także jesteśmy w stanie, słuchajcie, wystrzelać ich tutaj. Tyle dobrze. Okej, te małe to urwisy. Nie wiem, co tu się dzieje, słuchajcie. Te animacje są jakieś dziwne. Tu już jest koniec jakby mapy? Czy coś takiego? Nie wiem. Dziwne, dziwne rzeczy się tu dzieją, słuchajcie. No i musimy sobie poradzić z tym wszystkim, oczywiście. Jest tego mega dużo. Ale może się uda to wystrzelać. Nie wiem, co moja postać tu robi. Dobra, tak myślę, że się uda to oczywiście ogarnąć. Miejmy nadzieję. Te małe są najgorsze. Ale ich jest mega dużo. Patrzcie, tych toalet tutaj. Nie wiem, czy mi się uda je wszystkie ogarnąć. Ejejku, ale to jest chmara. Dobra, teraz ten może strzelać, czy nie bardzo? Okej, miecz. Dobra, no mieczem. Kto od miecza wojuje, ten od miecza ginie, nie? <laughs> Jak to się mówi, ale Ale jest na razie mega dobrze. Dobra, no porobimy to też mieczem. No niestety, słuchajcie, to jest akurat mega, mega trudna misja, jeżeli o to chodzi. Ale musimy też, może mi się uda dostać do tego mieczyka, o, do tego pistoletu. Tutaj, no to by nam pomogło oczywiście. Ten pistolet od razu. Tylko tak duża głowa mnie tutaj irytuje. Tu jest jeszcze pistolet. Dobra, tu już powinniśmy sobie go odebrać. No jest to bardzo czasochłonne. No ale damy radę, myślę. Dobra. No jak widzicie, to w większości już część oczyściliśmy tego terenu. Jesus Christ. Ale to jest mega, mega irytujące. No ale już większość za nami, także tyle dobrze. Załatwieni. Proszę bardzo. Dobra, wezmę sobie jeszcze więcej tych pistoletów. Okej, no udało się. Oh my goodness, to było naprawdę mega, mega trudne. Ale za to mamy bardzo dużo pistoletów teraz. Dobra, i teraz... O, tu jeszcze jest jakaś głowa, zobaczcie. Musimy iść gdzieś z bok, tylko nie pamiętam, w którą stronę. Zaraz sprawdzimy, czy to było... Tu są jakieś, patrzcie jeszcze. Chyba tam, w tę stronę mamy iść. Tak mi się wydaje. Do tej alejki? Chyba tam. Zresztą zobaczymy. Gdzieś tu z bocznej alejce. Tak, to jest tutaj, bo tutaj są kolejne toalety. Okej, nie mamy już tutaj broni, biorę tego. Dobra. Tu idzie ten mały gagatek. Co jest? Co jest, kurka? Ej, co mnie tutaj bije? Ajajaj, muszę uważać. Możemy trochę poczekać, aż mi się życie zregeneruje, bo tutaj można, słuchajcie, tak robić, że po jakimś czasie się to życie regeneruje, odtwarza znowu. To jest bardzo istotne. Mega dużo tu tych toalet jest, naprawdę. Trzeba uważać. Naprawdę bardzo długo się robi to zadanie. To jest koszmar. Dobra, musimy uważać.
Dobra. Co jest? No ale co jest było? Ej, bo z tyłu mnie ktoś zaszedł. No tutaj akurat się te postacie wtapiają w ten teren, więc przez to jest jak jest i niestety jest to bardzo irytujące. No nic, no straciłem trochę robuxów na tym, ale przynajmniej wam pokażę. Wy to możecie oczywiście robić sobie za darmo. Ja na potrzeby filmu wam tutaj mniej więcej pokażę, jak tutaj z tym stoimy. Tutaj jest jakieś przejście oczywiście. Będziemy musieli znaleźć kluczyk prawdopodobnie. Co jest? Halo? Czemu mnie tu przeniosło? No i dobra, jesteśmy, słuchajcie, tu w tym miejscu. Musimy zniszczyć te szkło, jak widzicie. Czyli cały czas strzelamy, farmimy, niszczymy te szkiełka, żeby się po prostu przejść tu dalej. Co jest, kurka? Mogę to zniszczyć? Coś nie mogę. Czekajcie, broń sobie zmienimy. O, teraz dopiero. Patrzcie, ile tu jest tych... Pełno jest tych toalet. To się samo zniszczy. Miejmy nadzieję. Widzicie, one tu są poukrywane. Trzeba to rozwalić od razu i te głowy wszystkie. Zaraz dostaną za swoje. Dobra. Oczywiście zmieniam sobie broń, bo to... I mamy kluczyk oczywiście. Kluczyk jest. No i teraz pójdziemy otworzyć drzwi. Wybacz mi Lisa. Forgive me Lisa. Co to jest? No i chyba te drzwi są tam z drugiej strony, tak? W ogóle w przeciwnym kierunku. Także musicie na to zwrócić uwagę. Teraz pewnie tam pójdziemy. Czyli ja za pierwszym razem byłem w lokacji, gdzie nie było klucza. Pierwszy musicie iść w tamtą stronę. No i co? Lecimy tutaj. Ja sobie wezmę może broń, bo wiecie, różnie to bywa. A klucza nie mam. Halo? Co jest? Czekajcie, a co z moim kluczem? Bo teraz niby wziąłem klucz, a go nie mam. Ej, to jest dziwne teraz, słuchajcie, bo mam na full broni. A co z kluczem? Idziemy sprawdzić, czy on się tam ponownie nie zrespił, bo jeżeli tak, to muszę go podnieść znowu. Zaraz zobaczymy. No właśnie, mamy ten kluczyk ponownie, więc muszę go, słuchajcie, wziąć jeszcze raz. Pamiętajcie, że jak macie full ekwipunek z pistoletami, to musicie, no niestety, iść w ten sposób, więc jesteśmy teraz podatni na ataki. Całkiem niedobrze. Zaraz tam dojdziemy. Musimy teraz znaleźć budynek, słuchajcie, który się nazywa Valve, ma baner na sobie. Więc mam nadzieję, że uda mi się go gdzieś tutaj obczaić, więc szukajmy uważnie. Pewnie jest, dobra, mamy z tej strony, jak widzicie. I teraz pójdziemy do tej uliczki po prawej, więc w tę stronę.
Nie idźcie do tej, jak macie Valve budynek, nie idźcie do tej lewej, bo was przeteleportuję, ale raczej w tę stronę. Tylko pytanie, czy ja tutaj wszystko oczyściłem? Miejmy nadzieję, bo wiecie, będę musiał od nowa wyczyścić tutaj zona. No, to jest pistolet. Tak. No i tu mamy, słuchajcie, kolejne jakby przejście, więc tutaj idziemy. Okej, no i tutaj jak widzicie od razu mamy z grubej rury, skibidi toalety. Trzeba ich wszystkich tutaj pokonać. No tylko pierwsze tak. To jest to szkło, niech ono mi się zniszczy, no. Czy da się go jakoś tutaj poniszczyć, to szkło? Niech ono pęka, halo. Dobra, to mieczem może. No miecz tutaj najmocniej niszczy te szkła. Chociaż jedno i drugie jest jakieś takie nie do zniszczenia. Natomiast no musimy dużo tutaj amunicji prawdopodobnie zużyć. Co jest? Moi drodzy, ciężko się to niszczy. No niestety, jest jak jest. Dziwne to szkło, powiem wam szczerze. Chociaż te głowy już tutaj przeszły. No musimy po prostu poczekać trochę i dopiero wtedy jakoś zaatakować. O panie. Dobra, teraz. Po prostu to się dopiero po jakimś czasie niszczy i tyle. Niestety. No dobra, postrzelamy sobie. Być może się to zniszczy jakoś szybciutko. Musimy po prostu czekać. I tam już czeka na nas, słuchajcie, ten naukowiec, więc to jest mega fajne. Dobra, bierzemy ten miecz. Okej, te już tu lecą. Bierzemy szybko broń. Coś się zacięło, widzę. Ej, tu coś się dzieje takiego zbagowanego jest. Dobra, ale chyba mi się uda. Wow, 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 panie! Co tu się dzieje? O kurka. Co tu się dzieje, słuchajcie? Mam bardzo mało HP, musimy poczekać. Słuchajcie, także bardzo dziwnie tutaj to jest bagowane, niestety. Ja tu zginąłem, jak widzicie. Tylko, no nie mogę jakby tu przejść do tych. Dobra, ten już tutaj pokonany. Te kolejne też już tu zginęły. Broń mi się skończyła.
Ciekawe, jak to zniszczyć to szkło. No tak jak mówię, jest to bardzo, bardzo dziwne, że to tak od razu się nie niszczy. Ale może mieczem to jakoś będziemy. O kurka! Mieczem chyba się da. No i teraz broń, szybciutko, proszę bardzo, rozstrzelamy ich, mam nadzieję. Dobra, dawać te głowy. Dobra, mieczem. Dobra, no i jak widzicie, powinienem tutaj przejść teraz. Tylko że. No ta. Ach! No nie wierzę. Dobra, puśćcie mnie tam. <laughs> To jest przerąbane tutaj. Zbagowane, troszkę zepsute moim zdaniem to. I niestety nie da się przejść jako tako. Mam nadzieję, że no musimy poczekać po prostu, zanim to się wszystko rozsunie i zniszczy. Ok, i mamy tu odznakę, klikamy na to. Możemy porozmawiać z tym agentem. Print screena sobie tu mogę walnąć, proszę bardzo. Congratulations, proszę bardzo. Udało się. Okej, i zginąłem, nie wiem, nie wiem dlaczego. Ale chyba, mam nadzieję, you're kicked from this experience. Co się stało? Mam nadzieję, że dostałem tą odznakę, słuchajcie. No i dobra, moi drodzy, jestem tutaj. Odznakę powinienem dostać. Mam nadzieję, że nie będę musiał robić wszystkiego od nowa. Tu jest Badges Game Pass Room i teraz mogę tu wejść. I jestem, słuchajcie, sekretnym agentem, proszę bardzo. Także mega kozacko, ja się bardzo cieszę. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Sprawdźcie kolejne odcinki.